Testujemy dubajskie pączki z moją mamą. Z okazji tłustego czwartku kupiliśmy aż 11 i wszystkie są z Biedronki. Mamy tutaj dwa smaki, czekoladowy i zwykły. A więc zaczynamy test. Najpierw bierzemy czekoladowego. Mm. Zobaczmy jak wygląda w środku. Ty umiesz łamać, to ty łamiesz.
Coś średnio to mi wyszło.
Wow!
O, ale tego nadzienia. No, fajnie wygląda.
Nie, wygląda jak...
Jak krem. Spróbuj.
O, próbuj.
Jezu, ja się boję. No nie tak. Czekolada lepsza.
No jak, dobra mama?
Nie bardzo.
Nie bardzo.
Tak, jakaś ta czekolada taka sztuczna.
No, czekolada, no właśnie taka sztuczna jakaś.
A. Mhm. Czekolada dubajska lepsza.
No. Teraz zobaczmy ten oryginalny. Co za nóż wielki.
Jezu. O.
Ile nadzienia!
O, ale na cienie podobne. Porównajmy.
To jest ciemniejsze.
Nie. Tak, a to jest jaśniejsze. Ciekawe czy w smaku. I... A jak ten? Środek?
Co to było?
To jest dziwne.
O, niedobre?
Spodziewałem się lepszego w ogóle. Na te pączki w ogóle powiedz mama.
Moje podniebienie się zachwyciło tym smakiem.
Co? Co ty za recenzja normalnie?
Nie, te lepsze.
A moje, pod, a moje podniebienie się pogorszyło, bo żaden nie jest dobry.
Lepsze?
Tylko trzeba było jeść sztućcami, bo jesteśmy cali brudni. Tylko
No.
Ja nie jestem.
ja jednym. To nie umiem jeść pączków.
Mi bardziej smakował ten z czekoladą, ale dla mnie te dwa nie są dobre.
Smakował ten. Zobaczcie, jak on ładnie wygląda.
Tego oceniam 2 na 10, a tego 3 na 10. Dubajska czekolada lepsza.
A ty mama?
E, Ogólnie nie są złe, ale alternatywa na tłusty czwartek jest bardzo dobra. Pączek, pączek może być co roku, nie?
Alternatyw, ale... Ale ty normalne słowa to masz.
Będziemy próbować. A jaki jest twój ulubiony pączek?
Chyba ten części. Jeśli chcecie więcej testów, to napiszcie, co mamy przetestować i będzie kolejna ankieta z kim.
Ale może nie dubajskie.
No, jeśli filmik Wam się spodobał, to polubcie i zaobserwujcie. I też zachęcam, żeby zaobserwować mamy.
Nie no, przecież nie o TikToku. <laughs> Nie, ich już nikt nie obserwuje.
Ślicznotkę.
Nie, nie, dobra, siebie tam reklamuj. Jeszcze raz. A my teraz idziemy jeść pączusie. Z tatą?
No ja tak dużo nie zjem.
Z tatą?
No tata może zje. Ej, tata!
Ja biorę trzy!